Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O matko i córko, witamy Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest coś grubego, mocnego, coś, co totalnie trenduje obecnie na polskim YouTubie, więc wreszcie wpisujemy się w trendy i robimy to, co się klika. <laughs> Trochę mnie to nie dziwi, bo to jest naprawdę hardkorowe. E, witamy Was w odcinku pytania, których nigdy nie zadałabym swojej mamie.
Hmm.
I ja bym ich nie zadała, ale ja je zadam. I co jest najlepsze, to, to są wasze pytania. <laughs> To są pytania, których nie zadalibyście waszej mamie. A ja muszę zrobić to ze swoją.
A czy mam jakiś limit pytań, na które nie odpowiem?
Chyba nie.
<laughs> To słabo.
Ale może jest jakiś sposób na to, żeby to wyminąć?
<laughs>
Może sobie jakoś inteligentnie poradzisz z tym pytaniem?
O Jezus Maria.
Albo po prostu powiesz, dziecko, oszalałaś chyba!
Nie będę mówić o takich rzeczach publicznie.
Może tak być. Chcesz się przekonać, jak będzie po pierwszym pytaniu?
O Jezus. Nie. Najchętniej to bym wyszła z tego pomieszczenia tutaj.
Dobra, pierwsze pytanie zadała Zuzia i brzmi ono tak. Czy ma jeszcze okres?
Mam. <laughs>
<laughs> Czy mama ma jeszcze okres?
Jestem w okresie tym przedmenopauzalnym. E, czuję już czasami pewien dyskomfort. Zalew-, o, e, zalewają mnie poty. E, I to chyba tak e, jest najbardziej przeze mnie odczuwalne. Mm, chyba to tak najbardziej.
Jakieś wahanie nastrojów?
A to wy powiedzcie. <laughs>
Nie, mam wrażenie, że od lat jesteś taka sama. <laughs>
No, ale jeszcze tak, jeszcze miesiączkuję. A mam, a mam, y, powiem tylko, ile mam lat?
czterdzieści dziewięć? osiem? osiem albo dziewięć?
siedemdziesiąty szósty rocznik, czterdzieści osiem.
Dobra, kolejne pytanie. Co czuje mama, wiedząc, że jej córka uprawia seks?
Nic nie czuję. Znaczy, nic takiego. Na początku to było takie a! Ale teraz to, nie wiem, to jest coś normalnego. To jest dorosła <laughs> dziewczyna. Seks jest nieodłącznym elementem życia dorosłego człowieka. Ja nie jestem pruderyjna w tych kwestiach. Nie uważam, że trzeba to robić po ślubie tylko i wyłącznie.
Byle robić to y, świadomie. Możesz zmieniać partnerów jak rękawiczki, a możesz być y, tylko z jednym partnerem, ale cały czas y, trzeba mieć do tego zdrowe podejście, znaczy zdrowe, fizycznie zdrowe i psychicznie zdrowe. Nie dać się wykorzystywać i tyle. Paulina ma jednego partnera, więc tym lepiej. <laughs> Ale nie, to jest normalny temat w naszym domu.
Myślałam, że powiesz coś w stylu, że się cieszysz. <laughs>
<laughs> Ale że cieszę się, że co?
No, że... że tak.
Że uprawiasz seks. <laughs> No tak, cieszę się, jesteś zdrowa, wszystko z tobą w porządku. E, tak jak powiedziałam wcześniej, nie uważam, żeby seks był przeznaczony tylko dla małżonków. E, także nie wiem, no dla mnie jest po prostu okej, śmieszkujemy sobie, rozmawiamy o tym normalnie, bez szczegółów oczywiście, ale tak, jest to aspekt, który się dzieje, więc nie wiem, po prostu normalnie.
No dobra, kolejne pytanie. Czy kiedyś okłamałaś mnie dla mojego dobra?
Pewnie tak, ale nie umiem sobie przypomnieć takiej sytuacji, nawet jeżeli to jest, nie, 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 nawet jeżeli teraz już to jest, wiesz, yy, sytuacja, która w tym momencie byłaby do opowiedzenia tobie, bo już wiesz, nie wpływa to na twoje życie jakoś tam bardzo, to i tak nie pamiętam czegoś takiego.
Jasne, jasne.
Wiesz, to są szybkie pytania, ja bym się musiała skupić, przypomnieć sobie.
No. Na pewno, na pewno chodziło o jedzenie. Często byłam kłamana, że na przykład coś nie ma pieczarek, że coś nie jest szpinakiem, że coś nie jest rybą, że coś jest kurczakiem.
Aha, to tak, tak. <laughs> Tak, ale mnie mama też oszukiwała.
Ale najlepsze jest to, że ja się nie dawałam i ona się zawsze tak denerwowała, że ja mówię, nie mamo, nie rób ze mnie głupiej, mamo, to nie jest kurczak, mamo, to jest grzyb, mamo, to są pieczarki.
<laughs> Tak, ale myślę, że rodzice chyba, ale myślę, że rodzice po prostu dla dobra dzieci często je troszeczkę oszukują.
No. Nie dawałam się zrobić w bambuko.
Ale chyba właśnie w tym, w tych młodszych latach, kiedy nie jesteś dla mnie yy, partnerem do rozmowy.
Mhm.
Kiedy, wiesz, byłaś dzieckiem, to prawdopodobnie częściej cię oszukiwałam. Deszcz pada, coś tam, coś tam, wiesz, nie możesz wyjść, w tym, no wiesz, nie mam czasu, boli mnie brzuch, nie mogę się z tobą w tym momencie bawić, wiesz, no, no ale w dalszym ciągu to jest oszustwo, prawda?
A, no, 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 no.
Ale chyba jak już jesteśmy na podobnej płaszczyźnie, no to już nie ma po co, po prostu rozmawiamy o wszystkim i tyle, nie?
To nie ma po co. Ale spoko, pocieszę cię, mnie babcia też oszukiwała, jeżeli chodzi o jedzenie.
Wszystko jest do przegadania. Z jedzeniem.
Tak, babcia, no i ty to wypiłaś jakby z mlekiem matki, to oszukiwanie. <laughs> Ciekawe, czy ja też zobaczymy, przekonamy się kiedyś tam.
E, no, ale babcia mi też tak robiła.
No.
Ja nigdy nie chciałam mieć królika, bo zawsze mieliśmy w domu króliki, to było nasze zwierzątko po prostu. Jedyne. I babcia często robiła króliki na niedzielę na przykład, żeby po kościółku zjeść króliczka pysznego.
Tak. Tak.
I ja mówię, babcia, to nie smakuje jak kurczak, nie chcę tego jeść. A ona mówi, kurczak, kurczak, a potem to był królik. A ja i tak tego nie jadłam, zostawiałam, ona się denerwowała, że tego nie jem, ale to nie smakowało jak kurczak.
No.
<laughs>
Ja byłam wegetarianką w czasach liceum, zaczęłam nią być. No i wiecie, no obiady gotowała mama, nie? I no i ja ją prosiłam, żeby e, przygotowywała mi takie posiłki, które nie zawierają w sobie mięsa, tłuszczu nawet, bo to, że mm, mięsa tam nie było, no to ja widziałam, ale żeby ta zupa nie była gotowana na kościach.
O właśnie.
Ona zawsze mnie oszukiwała, ja teraz to wiem, ona mi się tam kiedyś przyznała. Z Grażyną się ze mnie lachały.
No, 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 że zawsze...
Grażyna też mnie oszukiwała. <laughs> Też się pytam, na kości? Nie. Było na kości.
No okej. Kolejne pytanie. Jaką antykoncepcję stosowałaś w młodości? O tym chyba nigdy nie rozmawiałyśmy.
Tylko prezerwatywy.
W sumie chyba nic więcej nie trzeba tutaj mówić.
No, tylko to. Dobra, tu się troszeczkę zaczerwieniła.
Co jednak, jednak coś jeszcze okłamałaś nas?
<laughs> Nie, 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 tylko że w ogóle y, takie pytanie.
Takie pytanie. A.
Tak, bardzo intymne. Uh. <laughs>
No, tutaj jest też pytanie, czy byłam planowana i pewnie większość z was te, takiego pytania by rodzicom nie zadało, ale akurat wiem, że byłam planowana, więc to
Tak, była planowana, była robiona, wyczekiwana.
wyczekiwana. I to jest chyba nawet bardziej, w sensie takie, yy, bo rodzice od lat powtarzali, że to była ciężka praca zrobienie mnie i yy, kiedyś też śmiałam, że no jasne, jasne, przecież było wam fajnie, a tata mówił, Paulinko, to już przestawało być fajne, to po prostu była ciężka harówa.
Tak, bo pewnie y, dorośli ludzie, którzy też starają się o dziecko i, y, i muszą się o nie starać, o to, żeby zajść w ciążę, wiedzą, na czym to polega. Jest po prostu dwudziesty drugi kwiecień, dni płodne i po prostu nie ma, że nie masz nastroju, nie ma, że jesteś zmęczony po pracy, nie ma, że boli cię głowa, nie ma, że się rano pokłóciliście i w ogóle nie masz ochoty na seks.
Dni płodne. Że się pokłóciliście.
Nie. <laughs> Musisz, musisz tak to sobie w głowie poprzestawiać, że, że musi do tego zbliżenia dojść, więc tak, jest to, jest to praca.
Robisz dziecko.
A jeżeli właśnie robisz to przez rok albo przez dwa, co miesiąc, no to to już jest żmudne po prostu. Tak, w pewnym momencie to już... A na pewno przy niektórych razach jest to, jest to żmudne, no bo to wiecie, no przyszła ta godzina, ta data, ta godzina, no i trzeba.
Jazda.
<laughs>
No tak. No dobra, kolejne pytanie. Ilu miałeś chłopaków?
Ale takich prawdziwych? Niewielu.
No, tutaj chyba też...
Zakochana byłam permanentnie cały czas.
O, ja też to tak miałam.
Byłam cały czas zakochana, podkochiwałam się w, w nie wiem, Zdziśku, w Tomku, w Krzyśku.
W jednym, drugim, trzecim.
Byłam bardzo kochliwa, ale jednocześnie mm, byłam zawsze taka zdystansowana. Ja nie dopuszczałam do siebie y, tak chłopaków. Y, bardzo się rozczarowywałam nimi. Y, I tak naprawdę, i tak naprawdę oprócz taty to chodziłam najdłużej jeszcze z takim jednym chłopakiem. I tyle. Ja miałam takie miłostki krótkotrwałe. <laughs> I o tym też chyba jeszcze nigdy nie mówiłam. I jak o czymś nigdy jeszcze nie mówiłam do kamery, to yy, widać, że emocje buzują.
Mi się wydaje, że mówiłaś, że...
Tak?
No, tylko y, pamiętam, że kiedyś się mamy zapytałam, ilu miała partnerów, ale chodziło mi raczej o takich intymnych.
No.
I mama mi powiedziała, nie będę z tobą o tym rozmawiać! <laughs> I to, było, to był jedyny moment w naszym życiu. Ja do tego tematu podchodziłam dwa razy. Raz jak miałam lat chyba dziesięć i to mnie nie dziwi, to była właśnie ta reakcja, nie będę z tobą rozmawiać! A potem byłam starsza i ja zaczynałam swoje życie i zapytałam się mamy, po prostu, wiesz, taka rada, nie? Czy to już teraz, czy to odłożyć, czy jak, a co jak będę miała innego? I tu się chciałam tak poradzić, tak kobieco, tak z kimś, kto już ma to za sobą, a nie z dziewczynami, wiecie, w moim wieku.
No.
I mama powiedziała, jesteś za młoda, żebyśmy tu ze sobą rozmawiały, jestem twoją matką, nie powiem ci, z iloma facetami spałam. <laughs>
No bo taka, taka prawda.
Ale wiesz, ile było takich pytań?
Chyba.
No. I ja, i ja i tak jestem z siebie dumna, że i tak, wiesz, że wyszłam z inicjatywą i że, że się zapytałam.
Ale to jest chyba dla mnie zbyt intymne. No.
Nawet jak uzyskałam odpowiedź, nie powiem ci, to i tak miałam takie, ale zapytałam.
Mhm.
No i widać, że dużo osób, że to chyba najbardziej nas, dzieci, intryguje w rodzicach. Z iloma ty chłopakami spałaś? <laughs> No, serio.
<laughs>
I myślę, że na przykład tata nie miał problemu, żeby o tym powiedzieć. Nawet nie wiem, czy kiedyś czegoś takiego nie palnął. Chociaż jego bardziej krępują takie rozmowy, ale wydaje mi się, że coś tam mówił, że no, mama nie była jedyna, czy coś takiego.
No. No, no, no.
A ty jesteś taka, nie, to jest ta granica, tego nie przekroczę nigdy. Mam takie wrażenie.
No. No, chyba tak. Chyba tak mam.
Ja, nie, nawet jakbyś, nawet, nawet jakbyś była upita, to raczej byś tego nie powiedziała. Zrobiłabyś, a idę sikać. <laughs> Tak mi się wydaje.
Dobra wymówka, muszę ją zapamiętać. <laughs>
<laughs> Nie robiłaś tak nigdy? Ja zawsze jak jestem pijana, ktoś mnie próbuje do czegoś przycisnąć, w sensie, wiesz, coś do mnie wydusi, to się mówię, a, to idę sikać.
No, no.
<laughs> Sikać mi się chce.
Bo najłatwiej to, jak człowiek się troszkę ten i potem go zapytać, nie?
No. No.
Czy seks po czterdziestce jest jeszcze fajny?
O, fajny! <laughs> Pewnie, że fajny. W ogóle mm, myślę, że z wiekiem nabieramy takiej, mm, takiej lekkości w pokazywaniu, czego naprawdę nasze ciało potrzebuje. Partnerowi, w pokazywaniu partnerowi, czego nasze ciało potrzebuje, w mówieniu o tym, zrób to tak albo inaczej, to mi sprawia więcej przyjemności. Bo chyba już po czterdziestce, ja akurat jestem od kilkudziesięciu lat w związku, więc mam jednego partnera, więc nie ma już powiedzmy tych takich motyli w brzuchu, jak to miało miejsce na początku. Teraz czasami bardziej rzeczowo możemy do tego <laughs> podejść. A jeden drugiemu może pokazać, co sprawia mu przyjemność. I chyba jest taka większa otwartość w mówieniu o tym. Po prostu jesteśmy wobec siebie bardziej, bardziej szczerzy. Nie musimy już, wiesz, oszukiwać, iść naokoło. Mm. A poza tym, co to jest w ogóle za pytanie po czterdziestce? <laughs>
No wiesz, my...
Po osiemdziesiątce to ja rozumiem takie pytanie, ale po czterdziestce? No. Powiem wam, że jak się głębiej nad tym pytaniem zastanawiam, to jest mi przykro, że ktoś w ogóle może na takie, na takie pytanie wpaść.
No wiesz... Nie no, ja z perspektywy dwudziestokilkuletniej dziewczyny zastanawiam się, jak to będzie za dwadzieścia lat.
Lepiej.
Że no właśnie... No nie wiem, czy, czy będą te siły, czy będzie ta ochota, czy właśnie, czy dalej...
Siły! <laughs> Czy będą siły?
Nie no... Jezus, to tak chcę jakoś ładnie, delikatnie, ale no po prostu, czy będzie fizycznie taka możliwość?
<laughs>
Ja, ja szczerze na to liczę.
Tak!
No, czy na pewno będzie dalej między nami taki ogień, że wiesz, że się będzie chciało, że życie prywatne nas nie przytłoczy, że dzieci nam nie wyjdą na łeb. Nigdy tego nie wiesz. I teraz tak mówisz, spoko.
Poradzicie sobie. <laughs> Poradzicie sobie.
Mam taką, mam taką nadzieję.
Z tym wszystkim, co teraz się nurtuje.
Ale nie dziwię się. Ale nie dziwię się, bo nie, to nie jest tak, że siedzę codziennie i się zastanawiam, ciekawe, czy jak będę miała czterdzieści pięć sześćdziesiąt lat, dam radę. Tylko chodzi o to, że nie dziwię się, że ktoś sobie tak mógł pomyśleć, bo w sumie jak sobie tak o tym pomyślałam, to nawet ciekawe.
Może być nawet lepiej.
Tak?
Mhm.
Da się lepiej? <laughs>
<laughs> Pewnie, że się da. Zawsze się da lepiej.
Dobra. Czy kiedykolwiek czułaś, że lepiej byłoby mnie oddać? Mnie, czyli swoje dziecko?
Komu? Gdzie? Dlaczego? Po co? Na co? Nigdy. <laughs> Czemu miałabym ci oddawać?
Nie wiem, czy nie czułaś kiedyś, że może jesteś złą mamą i lepiej by mi było, gdybyś mnie oddała.
A to chyba każda matka ma takie wrażenie. E, widziałam kiedyś takiego właśnie e, TikToka czy rolkę. Mm, była mama, y, która dawała rady kobiecie, która jeszcze mamą nie jest, która jest chyba w ciąży. I to było takie, wiecie, takie humorystyczne, nie?
Mhm.
No, pamiętaj, będziesz miała nieprzespane noce, pamiętaj, będziesz cały czas, nie wiem, potykała się o zabawki, pamiętaj, to już cały czas teraz będziesz sprzątać. Wiecie, no, no wszystkie takie stereotypy związane z życiem z dziećmi. A na koniec okaże się, że i tak jesteś najgorszą matką. <laughs> Więc ja myślę, że każda mama y, ma takie wrażenie, że można by lepiej, można by inaczej y, zachowywać się w danych momentach, albo inaczej postępować z dzieckiem, albo y, nie wiem, no być inna, lepsza. Ale myślę sobie, że każda normalna mama w każdym momencie swojego rodzicielstwa chce jak najlepiej. Błędy popełnia każdy człowiek i trzeba po prostu z tym nauczyć się żyć. Ja też mam pełno, pełno sytuacji, przychodzi mi czasami, wiesz, przez myśl, mogłam inaczej. W ogóle jak ja tak mogłam zrobić? W ogóle co mną kierowało, że ja postąpiłam w ten sposób? Ale no, no, no w danym momencie dana sytuacja, dane moje zachowanie było dla mnie właśnie na sto procent takie, jakie powinno być.
Ale to jest też fajne, że się o tym mówi. Ja na przykład bardzo doceniam takie momenty, w których mama na przykład, nie wiem, przypomni sobie jakiejś sytuacji o tym, jak na coś zareagowała i tak powie, z perspektywy czasu uważam, że mogłam zrobić inaczej. I to jest fajne, bo jakby mi to też pokazuje, że to wcale nie jest łatwe podjąć jakiś mm, wybór, dokonać jakiegoś wyboru, wychowując właśnie dziecko.
Mhm.
I to jest właśnie taki czynnik ludzki, to takie trochę żałuję, że zrobiłam źle i nawet jak na przykład ja mogłabym mieć o jakieś zachowanie konkretny żal, że wtedy wydarzyło się tak, a nie inaczej, a mogło zupełnie no inaczej.
Mhm. Mhm.
I mama podchodzi, żałuję tego, że tak było, to mi jest lżej na duszy. I mam takie, okej, teraz już to przerobiłam, już, już mam to za sobą, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc to jest w ogóle fajne o tym ze sobą rozmawiać. I mam nadzieję, że coraz mniej osób będzie miało na przykład coś takiego w pytaniach, które bym nie, w których bym nie zadała mamie. Bo o, uważam, że o tym można rozmawiać i chyba nawet powinno się.
Mhm. I zobaczcie, bo ja tylko miałam jedną córkę i właściwie nie mogłam swojego zachowania zreformować i inaczej podejść albo inaczej wychowywać drugie, trzecie, czwarte dziecko. Właśnie Bo tak jak na przykład moje rodzeństwo do mnie mówiło, ty to już miałaś tak fajnie, ja to miałem tak, ja miałam, bo mój, mam e, najstarszego brata, potem e, była siostra i na końcu ja.
No.
I mój brat zawsze, ja to miałem najgorzej, moja siostra miała już troszeczkę lepiej, a ja to już miałam luz blues, nie? Więc no, rodzice sami od siebie po prostu inaczej podchodzą do swojego rodzicielstwa, z biegiem czasu, z biegiem dzieci.
Tak. Ale też nie dziwię się, że właśnie te starsze dzieci mają do tych młodszych dzieci żal. O to, że rodzice są dla nich lepsi.
No. <laughs> No.
I wtedy, no to też tak psychicznie ciężko sobie z tym chyba poradzić.
No, mają pewnie, noszą jakieś brzemię na barkach, no, że oni, bo właściwie to starsze, najstarsze rodzeństwo e, nam torowało drogę do wszystkiego, nie?
No, totalnie.
A rodzice się uczyli, że to wcale nie trzeba aż tak, że to w, można troszeczkę poluźnić, no bo człowiek przy tym dzie- pierwszym dziecku to się tak człowiek przejmuje, chce jak najlepiej wychować, no i z tego wynikają różne błędy, które popełniamy my, rodzice jedynaków albo tych najstarszych dzieci.
No i to by było chyba na tyle, bo reszta z tych pytań, moja droga, to dotyczy tylko i wyłącznie seksu.
Tyle? Tak mało? No?
I tego na przykład, jakich zabawek używasz, czy używasz, czy nie używasz, czy co.
Ojejku. Ojejku.
Więc no, to są takie granice, których ja sama nie chciałabym przekraczać i...
No.
Przestraszyłam się twojej miny.
No bo takie głupie te pytania, no.
No ale to są pytania, których nikt nigdy nie zadałby mamie, wiesz o co chodzi.
A, no tak.
Czy ty byś takie zadała swojej mamie?
<laughs> W życiu.
Dlatego ja też ich nie zadam. <laughs> Nie no, zadałam już chyba i tak dużo takich, które mogłyby gdzieś tam kogoś nurtować.
Mhm.
Pewnych rzeczy się też oczywiście dowiedziałam, chociażby seks po czterdziestce, spoko, już się nie boję. <laughs>
<laughs> Nie, no to pytanie. Ja rozumiem pytać się, czy seks po siedemdziesiątce to jeszcze jest możliwy, nie?
No.
<laughs> Ale po czterdziestce ludzie.
No, w każdym razie już wszyscy to wiemy, znamy odpowiedź i, i to chyba jest taka właśnie bezpieczna granica. Są osoby, które by tego nie powiedziały mamie, ja powiedziałam, więc i tak czuję się, wiesz, że wyszłam przed szereg, ale też pewnych granic nie chcę przekraczać i to by było na tyle w takim razie.
Tak, dziękuję. Dziękuję, że zadaliście mądre pytania. Były bardzo ciekawe. Takie, które pozwoliły poruszyć tematy, których do tej pory nie poruszałam.
A jeżeli chcecie drugą część, to oczywiście piszcie nam e, pytania do mamy, tylko proszę Was, niech to będą rzeczy, pytania kreatywne, żeby nie dotyczyły tylko i wyłącznie seksu, bo no tutaj musimy mocno manewrować, gdzieś tam dużo omijać i od, odrzucać na początku, więc no, kreatywne z chęcią przyjmiemy. Wykażcie się tą właśnie kreatywnością w komentarzach i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale i córko.
O matka, papa kochani.
Bye!